A w studiu Elżbieta Radziszewska, pełnomocnik rządu do spraw równego traktowania. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Weźmie pani udział w dzisiejszej akcji Kongresu Kobiet i złoży podpis pod projektem wprowadzającym parytety płci na listach wyborczych.
Nie, nie wezmę, dlatego że uważam, że będzie to nieskuteczne. Ja od początku mówiłam, że taka ustawa jest niepotrzebna i raczej uczyni więcej złego niż dobrego, chociaż sama dyskusja wokół tego jest wielką korzyścią.
Parytety są upokarzające dla kobiet? Tak mówią ich przeciwnicy.
Nie, ja tak akurat nie uważam, ale jeżeli chcemy skorzystać z tego, żeby wykorzystać możliwości, umiejętności kobiet, również w polityce, po to, żeby chociażby Polska lepiej się rozwijała, to trzeba sięgnąć po ten potencjał, który do tej pory nie jest wykorzystany w pełni, czyli po kobiety, to trzeba skutecznie działać tak, żeby ich było w polityce więcej, a te metody się w Europie nie sprawdziły, w związku z tym trzeba działać wewnątrzpartyjnie.
To dlaczego Donald Tusk chce zrobić coś złego dla kobiet? Pani mówi, że ta ustawa wprowadziłaby o wiele więcej złego niż dobrego.
Bo ta ustawa mówi o obowiązkowym ustawowym wprowadzeniu obecności na listach 50%.
Ale dlaczego premier to popiera w takim razie?
Nie, premier nie popiera. Premier jest za rozwiązaniami wewnątrzpartyjnymi. I to jest skuteczne, bo jeżeli partia wewnątrz siebie postanowi,
No wszędzie czytamy, że premier popiera tą inicjatywę. Michał Boni nawet złożył swój podpis.
Michał Boni może popierać, każda prywatna osoba może popierać. Ale premier, rozumiejąc politykę i jak to wygląda, jest za promowaniem skutecznym kobiet w partii. Zresztą co czyni skutecznie od kilku lat i wiemy o tym, bo teraz do Parlamentu Europejskiego, proszę popatrzeć, z Platformy jest 40 prawie procent kobiet.
Ale to Michał Boni nie wie, co robi?
No, ma takie zdanie, ma prawo. No, tolerancja polega również na tym, żeby uwzględniać cudze odmienne zdanie, co nie znaczy, że trzeba swoje własne zmienić.
A kiedy ostatni raz pani rozmawiała z premierem?
Och, kiedy? Za 3 tygodnie temu czy 4?
To była miła rozmowa?
Zawsze jest miła.
Czy ostra dyskusja?
Nie.
Nie postawił pani warunków, że ma się pani poprawić i coś w końcu zacząć robić?
Bardzo miła. Ale ja robię bardzo dużo i premier dokładnie o tym wie, w związku z tym nie było podstaw, żeby mi stawiać warunki.
A nie przykro pani, że nie chwalił się wczoraj pani osiągnięciami?
Nie, nie przykro mi, dlatego że sama pani nawet wie, bo spotkałyśmy się wczoraj po roku. Jeżeli nawet dziennikarze nie interesują się, co ja robię, to rzeczywiście nie interesują się.
Nie no, dziennikarze się interesują, co pani robi. Opisują to, artykułów jest mnóstwo, to znaczy właściwie na ten temat, czego pani nie zrobiła.
No więc i tu pani trafiła w sedno. To znaczy opisują tylko dziennikarze, którzy chcą mi dołożyć. Z czego ja się cieszę, bo przynajmniej jest okazja, żeby w ogóle porozmawiać, o czym ja robię, bo nawet jeśli jest konferencja prasowa czy rozmowa ze mną, to potem nic się nie dzieje.
No właśnie, dlaczego pani przyjęła to stanowisko?
I dziennikarze nie piszą, a jak panie mi wystawią jedynkę feministki albo ponarzekają na mnie, to jest okazja do rozmowy.
No dobrze, to właśnie porozmawiajmy o tym, co pani robi. Dlaczego pani przyjęła to stanowisko? Dlaczego nie powiedziała pani: Donaldzie, ja do końca nie rozumiem tych problemów, poza tym dajesz mi urząd, na którym niewiele mogę zdziałać, więc
A dlaczego miałam tak powiedzieć, skoro rozumiem, wiem i uważam, że to stanowisko jest niezbędne i bardzo potrzebne?
nie róbmy farsy. To osiągnięcia?
Bardzo dużo. Pani redaktor, to jest sfera, co to znaczy dyskryminować? To znaczy różnicować, że ktoś wewnątrz jakiejś grupy nie otrzymuje.
Ale nie definiujmy, tylko porozmawiajmy o osiągnięciach.
<clears throat> Nie, ale trzeba zdefiniować, bo bardzo wiele osób nie rozumie, co to znaczy dyskryminować kogoś. Ja zajmuję się dyskryminacją z bardzo wielu powodów, ze względu na płeć, na poglądy polityczne, rasę, pochodzenie narodowe, wiek, status rodzinny, spojrzenie na wszystko i na każdym polu.
Tak. Nie, bo ja czytam artykuły i pani chwali się rzeczami ważnymi, ale z całym szacunkiem łatwiej mi było łatwo przekonać, że niepełnosprawne dzieci nie powinny być dyskryminowane w szkołach. Walka z pedofilią, no też wszystkich raczej łączy niż dzieli.
Ale ja się nie zajmuję.
A teraz trudniejsza kwestia. Lewica w najbliższych dniach złoży projekt legalizacji związków partnerskich.
Pani redaktor, widzi pani, na czym polega problem? Przepraszam. Pani cytuje wypowiedzi pań feministek czy dziennikarek, które mają poglądy zbliżone do tych pań feministek o skrajnie lewicowych poglądach. I pani swoją wiedzę opiera tylko na tych artykułach, cytując je, nie wiedząc, jaka jest.
Nie, tym... Nie. Walką z dyskryminowaniem dzieci niepełnosprawnych, chorych przewlekle w szkołach chwaliła się pani sama.
Tak.
A ja pytam o trudniejsze kwestie.
A panie feministki krytykują, a dlaczego zajmuję się dziećmi, które są dyskryminowane? Dlatego, że powinnam się tym zajmować i dlatego, że według mnie jest to sprawa bardzo ważna, bo żadne dziecko przewlekle chore nie jest w moich kompetencjach.
Jest ważna, ale jest w kompetencjach innych ministerstw.
O właśnie, pani redaktor, jest w moich kompetencjach, ponieważ dyskryminacja z każdego powodu, ze względu na wiek, chorobę, to są również moje kompetencje. Nie tylko dyskryminacja ze względu na płeć czy orientację seksualną.
No więc porozmawiajmy o sprawach bardziej kontrowersyjnych. Lewica złoży...
Pani mnie pyta o rzeczy, które są barwne, kontrowersyjne, a nie wszystkie z tych, o których jest mowa, do mnie należą.
Tak, bo od pełnomocnika do równego traktowania no, też należą kontrowersyjne rzeczy. Lewica złoży projekt legalizacji związków partnerskich, w tym homoseksualnych. I co mówi minister Radziszewska?
Ja pamiętam sprzed 5 lat sytuację, kiedy Lewica już, pani Jaruga-Nowacka proponowała tę ustawę i Lewica jej nie poparła, ona nigdy nie ujrzała światła dziennego i dzisiaj podejrzewam, że będzie podobne.
Ustawa nie ma szans.
Pani Jaruga-Nowacka powiedziała zresztą, ona jeszcze tej dyskusji w swoim klubie nie przeprowadziła i nie wie, czy ta ustawa będzie. A po drugie, nie wiem, czy pani pamięta, przed kilku miesięcy badania przeprowadzone wśród działaczy lewicy i tam ponad 60% aktywnych działaczy lewicy powiedziało nie.
Ale ja się nie pytam o Lewicę, ja się pytam, co mówi minister Elżbieta Radziszewska na ten temat.
Ale ja pani mówię, że ustawa może wejść w życie wtedy, kiedy ustawa wnosi wartości, które są akceptowane społecznie. Nie może być tak, że mówimy o tolerancji dla skrajnej nietolerancji, ale również o tolerancji dla rzeczy nieakceptowalnych społecznie.
Czyli mówi pani stanowcze nie.
Dzisiaj w Polsce nie ma przestrzeni ani społecznej, ani politycznej na uchwalenie ustawy o małżeństwach dotyczących osób homoseksualnych.
O związkach. Nie mówimy o małżeństwach, o związkach.
Zamiennie środowisko osób homoseksualnych używa obu sformułowań.
Czyli nie ma zgody. A gdzie jest ustawa antydyskryminacyjna?
Taka ustawa to jest ustawa o wdrażaniu dyrektyw unijnych.
2 lata temu zapowiedział ją premier Donald Tusk.
5 lat temu, od 5 lat jest wałkowana. I to już proszę zwrócić uwagę, na czym polega problem. Teraz już za kilka miesięcy będzie i ona już będzie uchwalona i podpisana przez prezydenta.
Ale pani minister, pani już mówiła w lutym, że będzie, a wcześniej premier mówił, że do końca tamtego roku będzie.
Ale ustawa należy do Ministerstwa Spraw Społecznych, nie do mnie. I ona od początku należy tam, jak tam była pani Kalata, Kluzik.
Ale to jest ustawa antydyskryminacyjna.
Pani redaktor, nie, nie ustawa antydyskryminacyjna, bo my przepisy antydyskryminacyjne w dziesiątkach ustaw, które są, mamy. To nie jest ustawa, która jest kodeksem antydyskryminacyjnym, przepraszam bardzo. I tu pani wiedza też wynika z doniesień pań feministek skrajnie lewicowych.
I co, ona jest niepotrzebna? <clears throat> Jest niepotrzebna ta ustawa, która jest w tej chwili w ministerstwie?
To jest wąska ustawa, ona jest potrzebna, dlatego że ona mówi o definicjach, które są potrzebne, że tak powiem, płaszczyznowo-horyzontalnie, ale już ta ustawa jest potrzebna tylko właściwie z jednego powodu. Żeby wprowadziła niezależny organ, niezależny od rządu, czyli nie może być to ani urząd centralny, ani pełnomocnik, ani inspektor generalny. Ktoś taki, kto ma 3 zadania zgodnie z dyrektywami unijnymi.
No więc jednak jest ważna.
Monitoruje, jest ważna, ale nie tak, że bez tej ustawy to my jesteśmy w polu i na szarym końcu Unii.
Ale grożą nam kary z Unii Europejskiej.
Tak jak przy wielu dyrektywach i w tym wypadku tak jak w stosunku do 9 innych krajów Unii Europejskiej, nie tylko Polska. I my z tym zdążymy, ale pani redaktor, chodzi o jeden zapis. Niezależny organ. I wiemy, że będzie nim Rzecznik Praw Obywatelskich i on będzie monitorował, sprawdzał, sprawozdawał, co rząd robi, a właściwie czego nie robi i udzielał wsparcia fizycznym ofiarom dyskryminacji. I tyle jest potrzebne i aż tyle. Jest to bardzo ważne.
I kiedy będzie ta ustawa na 100%?
Przed końcem roku na pewno znajdzie się w Sejmie.
W grudniu, tak? Na 100% daje sobie pani rękę w razie czego uciąć, czy nie?
Na pewno. No, ręki to sobie w ogóle nie daje obciąć. Wnioskodawcą, proszę pamiętać, jest Ministerstwo Pracy. Ja bym chętnie tą ustawę wzięła, ale tak jest, jak jest, bo ta ustawa od początku jest w Ministerstwie Pracy od czasu PiS-u.
Ale jak gdzie indziej może pani coś wziąć z innych ministerstw, to pani bierze. Sama pani nie zrezygnuje ze stanowiska, czy zrezygnuje?
A dlaczego mam rezygnować? Ja dopiero zaczęłam pracę. Zmiana sposobu myślenia, mentalności jest pracą długoterminową.
Ale podobno nawet premier chciał panią odwołać.
Tak, tak, wieszczą feministki, wyczytały to z fusów kawy.
Czyli to plotki.
Oczywiście, że plotki. Pani redaktor, ja się wpraszam częściej, ja chętnie z panią porozmawiam na tematy mniej kontrowersyjne, natomiast dotyczące prawdziwej krzywdy ludzi, bo tam, gdzie jest dyskryminacja, jest krzywda pojedynczego człowieka i warto o tym mówić, przypominać i mówić, jak rozwiązywać problemy i jak zmieniać ludzkie myślenie, które wynika ze stereotypów, czasem kilkutysiącletnich.
No to będziemy przypominać. Dziękujemy bardzo. Naszym gościem była Elżbieta Radziszewska.
Bardzo dziękuję z góry za zaproszenie.